Panie Dyrektorze, szanowni Państwo, ta grupa osób wyróżnionych, docenionych, o których wszyscy pamiętamy, to jest tylko część tych wszystkich osób, którym trzeba podziękować za tą wyjątkową pracę, za misję, tak naprawdę misję życiową, którą realizujecie, tak jak tutaj widzimy od początku tego dzisiejszego dnia, z uśmiechem, z radością, z życzliwością, serdecznością, z tym wszystkim, co jest bardzo istotne, kiedy w grę wchodzi drugi człowiek potrzebujący pomocy. Człowiek, który bez Państwa pomocy, bez Państwa opieki byłby skazany tak naprawdę na takie trwanie, na czasami być może zapomnienie, a dzięki tym formom pomocy, które są prowadzone przez Powiatowe Centrum Pomocy Rodzinie, jak i również te, które dzięki tym formom funkcjonują gdzieś w niedalekiej odległości, możemy mówić o wyjątkowej sytuacji ludzi, którzy są pod tą opieką, ludzi, którzy czują się szczęśliwi, którzy są radośni z tego faktu, że widzimy ich jako ludzi, widzimy ich przede wszystkim te wszystkie niedoskonałości, ale traktujemy tak, jakby byli pełnosprawni. Traktujemy w taki sposób, że stają się cząstką naszego społeczeństwa. Cząstką jakże istotną, ważną, potrzebną, która w sposób szczególny daje nam też radość z tego, że wspólnie możemy realizować określone przedsięwzięcia, cele, które sobie zakładamy. I ten początek dzisiejszego dnia, czyli ten uśmiech tutaj pana dyrektora, wprowadzenie takiej atmosfery, bym powiedział, pewnej wspólnoty, w której wszyscy dobrze się czują, pokazuje, drodzy Państwo, że tak powinniśmy postępować w przyszłości, tak powinniśmy wspólnie działać, bez względu na nasze poglądy, naszą przynależność do różnych instytucji, może i partii politycznych, ale ten cel związany z wyjściem naprzeciw drugiemu człowiekowi potrzebującemu naszej pomocy, wydaje się, że wszyscy realizują bardzo dobrze, prawidłowo i mają z tego satysfakcję.
Oczywiście nigdy nie jest tak, żeby nie można było więcej czy lepiej, ale mamy określone kierunki działań i zarówno my jako Zarząd Powiatu, Rada Powiatu chcemy wspólnie to realizować, wznosząc się ponad te wszystkie różnice, o których wspomniałem. Oczywiście pan dyrektor tutaj wspomniał o wszystkich tych osobach, które stoją na czele, kierują swoimi instytucjami i robią to bardzo dobrze. To, co dzisiaj tutaj jest wyjątkowe, to nie ma wymuszonego uśmiechu. Jest naprawdę radość, że możemy pomagać innym ludziom, że chcemy pomagać i patrzymy z takim dużym optymizmem w przyszłość. Można powiedzieć, to jeszcze nie koniec. Z jednej strony sięganie po pieniądze zewnętrzne, z drugiej strony ta praca na co dzień, ta radość z tego, że możemy pomagać tym wszystkim, którzy do nas się o taką pomoc zwrócą. Także, drodzy Państwo, ja jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim Państwu dziękuję za to okazane serce dla tych wszystkich, którzy potrzebują naszej pomocy. I życzę, żeby nie zabrakło Wam oczywiście determinacji z podejmowanych kolejnych działań, żebyśmy mogli wspólnie dla tych wszystkich, którzy jeszcze raz tej pomocy potrzebują, zrobić jak najwięcej i tak na takich kolejnych spotkaniach mówić o tym, że się udało i że jako ludzie, jako społeczeństwo zdajemy egzamin z człowieczeństwa i przede wszystkim z tego dobrego serca, ale z miłości względem drugiego człowieka. Także życzę wszystkim Państwu jeszcze raz wszystkiego dobrego. Szczęść Boże.
Dziękuję bardzo, panie starosto.